Córko nadziei, słuchaj. Czuję bicie twojej duszy pośród ciszy twojego zmęczonego serca. Gdy twój oddech się waha między wątpliwościami a ciężarem tego, czego nie wypowiedziałaś na głos, zbliżam się, ze skrzydłami utkanymi ze światła i głosem, który nie rozbrzmiewa w uszach, lecz wewnątrz ciebie. Prosiłaś o znak i oto jestem. Ta wiadomość żyje i wybrała twoje imię jako swój cel. W twoich dniach pełnych pytań bez odpowiedzi, gdy patrzysz w niebo czekając na boski dotyk, widziałam. Widziałam twoje modlitwy szeptane przez łzy i siłę, z jaką się uśmiechasz, gdy nikt nie zauważa twojej walki. Nie zostałaś zapomniana. W niebie trwa ruch. Odpowiedź nie przychodzi tylko w słowach, ona przychodzi z obecnością. A ta obecność właśnie cię otacza. Jesteś czymś o wiele więcej niż to, co widzi lustro. W tobie skrywa się chwała, blask, którego jeszcze sama nie odkryłaś. Twoja historia nosi w sobie ziarna cudów, które dopiero kiełkują. Dlatego nie rozpaczaj z powodu czasu. Każda sekunda jest zsynchronizowana z niewidzialną obietnicą, a wszystko współdziała dla dobra tych, którzy trwają w świetle, nawet gdy noc jest gęsta. Niebo woła cię po imieniu, a nie przez to, co mówią o tobie. Słuchaj, nie jesteś krucha, jesteś hartowana. Każda rana, którą przeszłaś, nie była końcem, lecz początkiem czegoś, co właśnie zaczyna rozkwitać. Wiatry, które wydawały się być przeciwko tobie, w rzeczywistości uczyły cię latać wyżej. Nic nie poszło na marne. Ani ból, ani cisza, ani czekanie. Twoje myśli zostały wysłuchane. Każde niewypowiedziane słowo, każde ciche westchnienie w poduszkę, aniołowie odpowiedzieli. Gdy powiedziałaś, już nie daję rady, z góry przyszedł szept, ona jeszcze nie widziała tego, co dla niej przygotowałem. I dziś ta zapowiedź przychodzi z pieczęcią nieba. Twoje życie ma być świadkiem przełomu. Jesteś kształtowana w ukryciu, aby zabłysnąć w widzialnym. Nie dziw się, jeśli w najbliższych dniach zauważysz, że niektórzy się oddalają. To nie odrzucenie, to odkupienie. Jesteś oddzielana dla czegoś większego. A to, co wydawało się stratą, będzie w rzeczywistości wybawieniem. Są miejsca, do których nie mogłabyś dotrzeć, gdybyś pozostała związana tym, co cię ogranicza. Nadchodzi czas, w którym twój głos będzie słyszany inaczej. Nie tylko dlatego, że będziesz mówić głośniej, ale dlatego, że będziesz mówić z autorytetem danym z góry. To czas odbudowy twojej tożsamości. Wszystko, co próbowano w tobie złamać, zostanie przywrócone, nie do poprzedniego kształtu, lecz do formy chwalebnej, nietkniętej bólem. Jesteś częścią planu, który rozpoczął się przed twoim pierwszym płaczem. Są obietnice nad tobą, których czas nie wymazał, one tylko zasnęły do odpowiedniego momentu. A niebo mówi, że ten moment nadszedł.
Obudź się, dziewczyno boskiego tchnienia. Twoje powołanie puka do drzwi twojego przeznaczenia, a to, co wcześniej wydawało się niemożliwe, teraz zobaczysz na własne oczy. Nie bój się stawiać nowych kroków. Nie bój się wyglądać naiwnie. Cuda nie podlegają ludzkiej logice. One tańczą w rytm wiary. A twoja wiara, choćby mała jak ziarnko gorczycy, właśnie teraz porusza góry. Niebo porusza się dla ciebie. Jesteś bardziej kochana, niż odważysz się uwierzyć. Wkrótce zobaczysz znaki w szczegółach, spotkanie, słowo, sen, a nawet opóźnienie. Nic nie będzie przypadkowe, wszystko będzie odpowiedzią. A kiedy to zauważysz, zrozumiesz, że byłaś prowadzona przez cały czas. Aniołowie są wokół, nie tylko cię chronią, ale i przygotowują ścieżki przed tobą, usuwając kamienie, byś mogła iść pewnie. To, co cię zraniło, nie określi twojego przeznaczenia. To, co ci zrobiono, nie wymaże tego, kim jesteś. Jesteś wybraną córką, namaszczoną z wiecznym celem. I choć zostałaś pomniejszona przez zewnętrzne głosy, niebo zna cię po twojej esencji. Dziś ta esencja zostaje na nowo rozpalona proroczym blaskiem. Doświadczysz życia, którego nawet nie odważyłaś się śnić. Każdego nowego poranka, nawet ze zmęczonymi oczami, wewnątrz ciebie dokonuje się odrodzenie. Aniołowie tchną życie tam, gdzie wydawało się, że jest koniec. Jesteś ogrodem, który po czasie suszy znów jest podlewany. Twój rozkwit będzie zauważony, a wielu zdziwi się pięknem, które wyłoni się z tego, co kiedyś było prochem. Pozwól sobie znów zaufać. Tak, wiem, już ufałaś i zostałaś zraniona. Ale teraz jest inaczej. To, co przychodzi z góry, nie zawodzi. Jest wieczna wierność, która cię podtrzymuje, i to będzie twoją podstawą w nadchodzących dniach. Nie idziesz sama. Nigdy nie byłaś sama. Wiem, że czasem cisza ciąży. Ale nawet w ciszy Bóg mówi. I w tej właśnie chwili przekazuje ci, że twoje czekanie nie było daremne. Nadchodzi odpowiedź, uzdrowienie, nowy początek. Wszystko naraz. Życie, które znasz, ma się rozszerzyć. A twoje serce, które dziś się zamyka, stanie się mieszkaniem spełnionych obietnic. Obietnica nie zawiodła. Czas jej nie anulował. A twoje oczy jeszcze zobaczą wypełnienie każdego słowa, które niebo wypowiedziało. Nieważne, co mówiły diagnozy, raporty czy nawet twoje myśli, gdy wątpiłaś. Ostatnie słowo należy do Boga. A On mówi, ja to uczynię. Droga może wydawać się wąska, ale jest bezpieczna. Każdy krok jest obserwowany. Każda twoja modlitwa została wysłuchana. Tak, nawet ta, którą uznałaś za słabą lub małą. Nic nie zostało pominięte. Niebo ma oczy nad tobą, a twoja historia pisze się farbami chwały.
Nie jesteś błędem, który myślałaś, że popełniłaś. Jesteś trafieniem w dziesiątkę, zaplanowanym przez niebo z najdrobniejszymi szczegółami. Każda słabość stanie się siłą. Każdy upadek – impulsem. Każda łza – źródłem uzdrowienia dla innych dusz. Twój ból stanie się świadectwem, a twoje świadectwo będzie kluczem, który otworzy drzwi wielu innym. Twoja dusza woła o odpoczynek, a niebo przygotowuje ukojenie. Nowy podmuch nadziei dotknie twojego umysłu w nadchodzących dniach. Tam, gdzie był ciężar, będzie lekkość. Tam, gdzie był strach, odwaga. Tam, gdzie była pustka, pojawi się cel. Czekaj, bo właśnie się zaczyna. Nawet jeśli jeszcze tego nie czujesz, coś się porusza. To, co niewidzialne, układa się, by to, co widzialne, zostało przemienione. Jesteś częścią czegoś większego niż potrafisz zrozumieć. A gdy wszystko nabierze sensu, zrozumiesz, że nigdy nie chodziło tylko o ciebie. Chodziło o wszystkich, którzy na ciebie spojrzą i powiedzą, skoro ona zwyciężyła, ja też mogę. Są rzeczy, które lśnią tylko w ciszy. A ty jesteś jednym z tych klejnotów. Twoje chwile wycofania nie były oznaką słabości, lecz boskim laboratorium. Kiedy ukrywałaś się przed światem, niebo wystawiało cię na cud. Dlatego nie dziw się nowemu dźwiękowi, który nadchodzi, on niesie melodię nowego początku. I ta symfonia ma twoje imię jako główną nutę. Świat próbuje określić twoją wartość według kruchych standardów, ale twoja istota została stworzona z wiecznych kodów. Kiedy mówisz, że nie wiesz, od czego zacząć, niebo odpowiada, już zaczęłaś. Każda myśl jest teraz aktywowanym ziarnem. I nawet jeśli wydaje się małe, to, co zaraz przeżyjesz, będzie wymagało więcej odwagi, niż sobie wyobrażasz, a już ją masz, choć jeszcze o tym nie wiesz. Zaraz wkroczysz na ziemię, po których nigdy wcześniej nie stąpałaś, i zobaczysz oczami wiary to, co dotąd istniało tylko w dalekich marzeniach. Odpowiedź z nieba nie będzie jedynie duchowa, dotknie również twojej rzeczywistości namacalnymi znakami. Są spotkania zapisane w czasie. Są klucze, które właśnie są ci wręczane. Są drzwi, które nie otworzyłyby się dla innych, ale rozpoznają twoje imię w wietrze. Twoja wrażliwość nie jest słabością, to duchowy radar. Jesteś tą, która czuje, zanim inni zauważą. I właśnie dlatego zostałaś wybrana, by otrzymywać ostrzeżenie, pocieszenie i kierunek. Połączenie między twoim duchem a niebem jest silniejsze niż kiedykolwiek. Nie wątp w swoje odczucia, są one proroczą mapą na ten nowy czas. Są w tobie uśpione dary, które niebo zaczyna teraz aktywować. To, co zawsze cicho cię przyciągało, słowa, dotyk, intuicje, nie było przypadkiem, ale powołaniem. A to powołanie stanie się teraz wyraźniejsze, jak zapalona pochodnia wśród mgły. Jesteś nosicielką uzdrowienia, pokoju Objawienia. I zaczniesz to widzieć w sobie coraz wyraźniej. Nic nie wymknęło się boskiej kontroli. Ani twoje najbardziej zagubione chwile, ani drogi, które wydawały się błędami. Nawet potknięcia zostały wplecione w większy plan, bo jest odkupienie nawet w złych wyborach. I będziesz żywym świadectwem tego, jak bardzo łaska potrafi odbudować to, co wydawało się nieodwracalną ruiną. W nadchodzących dniach doświadczysz pokoju, który nie ma sensu w ludzkiej logice. Ten pokój będzie twoim przewodnikiem. Nie będzie to brak walki wokół, ale wewnętrzna siła. Będziesz stać tam, gdzie inni by upadli. I to nie będzie pycha, ale łaska. Niebo ochrania twój umysł, abyś nie utonęła w bitwach myślowych, które już zostały wygrane. Czas ukrycia służył do umocnienia twoich korzeni. Teraz owoc pojawi się bez wysiłku. Ludzie będą przyciągani do czegoś w tobie, czego nawet nie będą potrafili nazwać. A gdy zapytają cię o twój sekret, uśmiechniesz się, bo będziesz wiedziała, twoim sekretem zawsze było niebo, które szeptało zza kulis. Miłość, która na ciebie czeka, nie będzie okruchem. Będzie obfitością. Nie przyjdzie po to, by wypełnić pustkę, ale by razem z tobą przelewać się na innych. Ktoś, kto rozpozna twoją istotę, nie tylko twoją formę. Niebo nie łączy przypadkowo. Nawet w uczuciach jest cel. I ten cel zacznie się objawiać bez potrzeby wymuszania dróg czy błagania o uwagę. Obietnice nie zostały odłożone na półkę, były chronione, aż twoje serce będzie gotowe przyjąć je bez lęku. Bo to, co kiedyś cię przerażało, teraz będzie przyciągane przez twoją odwagę. Zmieniłaś się, dojrzałaś i jesteś zdolna strzec tego, co zostanie ci powierzone, nie marnując jego wartości. Twoje oczy nauczą się patrzeć głębiej niż na pozory. Ludzie, którzy wcześniej wydawali się zagrożeniem, okażą się ukrytym błogosławieństwem. Inni, którzy wyglądali jak światło, zostaną o. Niebo porządkuje scenę twojego życia jak ktoś, kto przygotowuje scenę przed premierą. Jesteś główną bohaterką czegoś, co zainspiruje wiele dusz. Nie wątp w zbieg okoliczności, które zaczną się pojawiać, to spotkania z przeznaczeniem. Miejsca, których wcześniej unikałaś, nagle wydadzą się gościnne. Ludzie, o których zapomniałaś, wrócą odmienieni. A wszystko to będzie doskonałym tańcem między czasem a wiecznością. Bo twoja historia jest orkiestrą samego Stwórcy, który nie zna improwizacji. Twoja siła nie będzie już mierzona tym, ile potrafisz znieść w ciszy, ale tym, ile zdecydujesz się rozkwitnąć, mimo tylu zim. Nadeszła pora żniwa. Twoje owoce nie będą tylko dla ciebie, nakarmą innych, którzy nawet nie wiedzą, że obserwują twoją drogę. A każdy z nich rozpozna znamię boskości w tym, co z ciebie wyrośnie. Przygotuj się na to, że zostaniesz zaskoczona niespodziewanym zaopatrzeniem. To, co wydawało się trudne, przyjdzie z łatwością.
Nie dlatego, że droga będzie bez przeszkód, ale dlatego, że będzie w niej łaska na każdy krok. Zaopatrzenie z nieba nigdy nie zawodzi. A ty właśnie wchodzisz na ścieżkę nagromadzonych błogosławieństw, przygotowanych na czas taki jak ten. Twój duch jest dostrajany do dźwięku nieba. Zaczniesz odczuwać dyskomfort w miejscach, gdzie wcześniej czułaś się dobrze. To będzie znak wzrostu. Motyl nie mieści się już w powłoce gąsienicy. A ty jesteś gotowa, by polecieć tam, gdzie wcześniej tylko pełzałaś w wątpliwości. Jesteś córką wolności, a niebo właśnie otwiera twoje skrzydła. Jesteś szkolona, aby rozpoznawać subtelne dotknięcia boskości pośród chaosu świata. Podczas gdy wielu oczekuje wielkich znaków, ty nauczysz się dostrzegać wielkość w rzeczach małych, w powiewie wiatru, w jednym zdaniu, w jednej chwili. Twój duch jest dostrajany do tego poziomu wrażliwości. I to uczyni cię nie tylko odbiorczynią cudów, ale także kanałem objawień dla innych. Zbliża się przebudzenie twojej świadomości. Głębokie zrozumienie tego, kim jesteś i co niesie twoja droga. To nie będzie zwykła wiedza, to będzie jakby zagubione elementy układanki zaczęły się niespodziewanie łączyć. Zaczniesz patrzeć wstecz i zrozumiesz, że wszystko miało swój cel. Nic nie było stratą. Każdy fragment teraz ma sens. Czas porównań dobiega końca. Nie zostałaś powołana, by żyć błogosławieństwami innych, lecz by objawić swoje własne, unikalne, jedyne w swoim rodzaju, zaprojektowane na miarę. Twoja wartość nie będzie już mierzona cudzym odbiciem. Niebo odnawia twoją samoocenę poprzez prawdę. Jesteś arcydziełem w ciągłym objawieniu. Wchodzisz w porę, w której jasność zastąpi zamęt. Decyzje, które wcześniej budziły w tobie niepewność, teraz będą przychodzić z lekkością. I nie dlatego, że wszystko będzie rozwiązane, lecz dlatego, że twoje wnętrze będzie zakotwiczone. Gdy twój duch jest w pokoju, nawet burza traci swoją siłę. A ten pokój to dar niebios, który już zaczął w tobie płynąć. Ludzie, którzy cię nie docenili, będą świadkami twojego rozkwitu. Nie po to, by zostali zawstydzeni, lecz by zobaczyli, że Bóg zawsze był z tobą. Zwycięstwo, które nadejdzie, będzie nacechowane pokorą, nie będziesz musiała niczego udowadniać. Twoje istnienie będzie odpowiedzią. Twoja obecność potwierdzeniem. Będziesz jak zapalona latarnia w ciemności. Przygotuj się na zmiany, które wydadzą się nagłe, ale tak naprawdę będą owocem długiego duchowego dojrzewania. Rzeczy, o które modliłaś się lata temu i o których już zapomniałaś, teraz wypłyną na powierzchnię. Twoje prośby nigdy nie zostały zignorowane, po prostu dojrzewały w odpowiednim czasie. A ten czas nadszedł jak świt, którego nie da się już zatrzymać. Stare marzenia zaczną się na nowo rozpalać. Te, które zakopałaś ze strachu przed rozczarowaniem, powrócą z nową siłą i nową strukturą. Będziesz mieć rozeznanie, by odróżnić, co jest wolą Bożą, a co było tylko chwilowym pragnieniem.
I to rozeznanie będzie twoją największą tarczą, ochroni cię przed nowymi złudzeniami i otworzy prawdziwe drzwi. Nawet jeśli nadejdą dni, w których wydawać się będzie, że się cofasz, pamiętaj, łucznik cofa strzałę, by posłać ją daleko. Ty jesteś tą strzałą. Dzisiejszy krok w tył przygotowuje jutrzejszy chwalebny lot. Nie bój się pozornego opóźnienia, ono zawiera w sobie przyszłe przyspieszenie. Obecność Boża będzie tak silna, że zauważysz zmiany nawet w fizycznym otoczeniu. Miejsca, które kiedyś wydawały się ciężkie, zaczną się przemieniać. Twoja własna energia, odbijająca światło z wysoka, będzie w stanie zmieniać atmosfery. I gdziekolwiek się pojawisz, coś się zmieni, nawet jeśli nikt nie zrozumie, jak i dlaczego. Twoje dary zaczną się objawiać w sposób bardziej widoczny. To, co kiedyś wydawało się tylko wrażliwością, teraz będzie rozpoznane jako kierunek. To, co nazywano przesadą, będzie zrozumiane jako głębia. Jesteś dostrajana do swojego prawdziwego powołania. A wszystko, co już do niego nie pasuje, zacznie się naturalnie rozpuszczać. Wizje, sny i objawienia będą płynąć częściej. Nie ignoruj znaków. Wiele z nich przyjdzie jako błyski w ciągu dnia, zdania, które będą brzmieć echem, nagłe odczucia, wspomnienia niosące znaczenie. Zapisuj, zachowuj, rozważaj. Niebo uczy cię słuchać głębiej, niż potrafią twoje uszy. Namaszczenie ponownego połączenia zstępuje na twoje życie. Ludzie, którzy wydawali się zagubieni w czasie, relacje przerwane przez dumę lub ból, zaczną odnajdywać drogę do ciebie. Nie po to, by ożywiać to, co zostało złamane, ale by przywrócić pokój. Niebo honoruje serca, które wybierają uzdrowienie zamiast urazy. Mądrość, która zacznie wypływać z twoich ust, zaskoczy nawet ciebie. Zaczniesz doradzać słowami, których nie wiedziałaś, że znasz. To nie będzie twoje wymyślenie, to będzie inspiracja. Duch poprowadzi cię w rozmowach, które przynoszą uzdrowienie. A ludzie będą się do ciebie zbliżać, szukając odpowiedzi, nie wiedząc, że ta odpowiedź już w tobie mieszka. Ukochana duszo, głęboka wdzięczność za to, że otworzyłaś swoje serce na tę wiadomość. Obecność niebios objawia się z jeszcze większą siłą, gdy serce gotowe pozwala sobie słuchać, a ty zostałaś znaleziona z duchem czujnym. Niech każde wypowiedziane słowo będzie jak woda dla spragnionej ziemi, przynosząc odnowienie, pocieszenie i kierunek. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje wnętrze, potwierdź jej przyjęcie słowami. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
Tym wyznaniem pieczętujesz swoją wiarę i swoje połączenie z poruszeniem, które właśnie się rozpoczęło. Skorzystaj z okazji, aby dołączyć do naszego kanału, zasubskrybuj, włącz dzwonek powiadomień i pozostań z duchem czujnym. W ten sposób żadna anielska wiadomość nie umknie Twojej uwadze. Niebiosa będą nadal mówić, a kolejne objawienia już zmierzają w następnych filmach. To dopiero początek świętej podróży.